Ty chyba najlepiej właśnie znasz rywala. Możesz podpowiedzieć kolegom, podpowiadasz coś tam w szatni?
Wydaje mi się, że, że tak, ale to mówię, no każdy, każda drużyna jakoś sezon, mówię, pewnie trener też z Gliwic będzie chciał to jakoś inaczej przygotować, żeby, żeby zrobić jakieś niespodzianki, bo wie, że, że są tu zawodnicy, którzy gdzieś tam w przeszłości, czy ja, czy Candy byliśmy, byliśmy w Gliwicach, więc, więc na pewno będzie szukał jakiejś tam zmiany, zmiany czegoś, ale wydaje mi się, że, że nie są w stanie jakoś nas tam konkretnie, konkretnie zaskoczyć. Kwestia tego, jak my podejdziemy do tego meczu.
Słyszałem też, że, że bywasz tam na meczach, że odwiedzasz stadion na bieżąco.
Tak, mam tam, mam tam paru dobrych znajomych, a, a też mówię, no spędziłem tam trzy i pół roku, czyli, czyli kupę fajnych, fajnych wspomnień, z, zresztą poprzedni sezon, drugie miejsce, więc, więc to też nie można przejść obok tego obojętnie i, i mówię, no zostawiłem tam wiele fajnych, fajnych wspomnień i, i dużo znajomych, ale mówię, no to są tylko już póki co wspomnienia i, i na razie żyję, trzeba żyć rzeczywistością i teraźniejszością, co, to co tu i to co teraz, więc mówię, no jedziemy tam po trzy punkty.
Też będziesz chyba coś chciał udowodnić tam.
Zawsze jest tam jakaś tam chęć pokazania, że, że za wcześnie się kogoś skreśliło, ale, ale wydaje mi się, że, że też nie na tym, nie na tym polega, bo, bo czasem takie rzeczy potrafią troszkę dodać, dodać nerwowości i, i niepotrzebnie jakoś tam skłębiać dużo, dużo emocji i nerwów, dlatego, dlatego nie, nie przykładam jakoś do tego wagi i, i staram się, żebyśmy pojechali i, i wygrali, bez względu na to, w jaki sposób, ale gdzieś tam zdołali zdobyć trzy punkty. Nasza liga jest tak nieprzewidywalna, że, że to teraz na ten moment nie ma, nie ma w ogóle żadnego znaczenia, bo my w tydzień temu też nie przegraliśmy siedmiu z rzędu meczy, a, a na Wiśle przegraliśmy i, i mówię, no te wszystkie, te wszystkie jakieś tam zasady, reguły, jakieś rekordy są do tego, żeby je, żeby je przełamywać, łamać i, i te dobre i te złe pasy zakończać.
Czy ten jeden mecz to taki, yy, taki le- lekkie potknięcie, tak?
Tak, wydaje mi się, że, że no mówię, no gdzieś po trzech, czterech meczach byśmy mogli, jakbyśmy przegrali, to można wtedy mówić o kryzysie, a, a jedna porażka wydaje mi się niczego nie zmienia, no wiadomo, że każdy, każdy chciałby co chwilę wygrywać, ale no taki jest sport i tak, tak nie zawsze jest i nie zawsze się tak da. Dlatego podchodzimy do tego tak spokojnie, mamy też jakiś tam zapas punktów, że, że te głowy na razie mamy taki, można powiedzieć, spokój, ale mówię, no trzeba wygrywać wszystko, co, co się da, bo, bo zaraz się może okazać, że tego spokoju nie będzie.